Plastikowy obiektywik zabawka, na który nawet nie warto spojrzeć? Otóż nie! Cześć! Ja jestem Hubert Siembida, a dzisiaj mam coś, co jest dosyć nietypowe dla mojego kanału, czyli obiektyw. Ten obiektyw przez ostatnie 2 tygodnie był praktycznie na stałe przypięty do mojej lustrzanki Canon EF-S 55-250. Ten obiektyw jest jednym z tańszych obiektywów, jeśli chodzi o teleobiektywy, obiektywy z dużym zoomem, jednak muszę mu to absolutnie przyznać, jest to świetny obiektyw za takie pieniądze. Wiadomo, rozmawiamy tutaj o pasji, o hobby, niekoniecznie o profesjonalnym zastosowaniu, nie o profesjonalnej fotografii, ze względu na to, że to niekoniecznie jest profesjonalny obiektyw. Jest to jednak mimo wszystko tani obiektyw, całkowicie plastikowy, przeznaczony do matryc APS-C, więc nie do pełnej klatki. Dodatkowo światło przysłony jest zmienne, a najjaśniejsza możliwość przysłony w tym obiektywie to jest f4, czyli no nie jest to jakoś specjalnie jasno w pomieszczeniach, gdzie mamy mało światła. F4 naprawdę nie da nam fajnego rezultatu, dlatego wiadomo, seria L, która ma światło na przykład 2.8, znany 70-200, to byłby bardzo profesjonalny obiektyw, którego używają wszyscy. Natomiast ten obiektyw EF-S, czyli do matrycy APS-C, z bardzo fajnym zoomem 55-250, jest jak najbardziej świetnym wyborem, jeśli chodzi o fotografię z pasji, jeśli chodzi o hobby, no i jakieś zastosowania takie, żeby wrzucić to na przykład na Instagrama. Może światło przysłony jest zmienne, natomiast to, co jest super w tym obiektywie, to jest wbudowana stabilizacja, więc jeśli chcemy robić zdjęcia przy gorszym oświetleniu, ta stabilizacja jak najbardziej nam pomaga. Jeśli chcemy kręcić filmy przy dużej ogniskowej, jak najbardziej ta stabilizacja też jest super w tym obiektywie. Kolejna super rzecz do filmów to jest oczywiście silnik STM, który jest naprawdę super cichy, nie słychać go w nagraniach, no i jest to bardzo wygodne, bo po prostu nie mamy tego dźwięku silnika pracującego, żeby dobrać punkt fokusu. Jeśli chcemy używać fokusu manualnego, mamy tutaj do tego ring, ale to jest ring kontrolny, więc obiektyw musi być zasilany, musi być wpięty do body, body musi być włączone, żeby fokus nam działał w trybie manualnym. Moim zdaniem to jest całkiem fajne, bo możemy sobie tym kręcić i absolutnie nic się nie dzieje, nie zmienia nam się fokus, nie nadwyrężamy silnika. Jeśli chodzi o jedną rzecz, która na pewno może być problematyczna w tym obiektywie, moim zdaniem jest to minimalna odległość fokusowania. Jest to 85 cm, no i czasami naprawdę musimy się oddalić od obiektu, któremu chcemy zrobić zdjęcie, żeby nasz fokus się złapał. No ale nie jest to najwyższa półka cenowa. No i z drugiej strony 85 cm przy takim obiektywie to naprawdę wcale nie jest takie ograniczenie. To teraz jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi właśnie o zakup jakiegokolwiek sprzętu, czyli cena. Ten obiektyw kosztuje około 1100 zł, także moim zdaniem to jest naprawdę świetna cena za takie szkło. Nie jest ono profesjonalne, ale do zastosowań hobbystycznych jako pasja jak najbardziej ten obiektyw jest super. Trochę czasu zajmie nasza nauka, zanim będziemy musieli go wymienić na lepszy, który nie będzie nas ograniczał. Jeśli jesteś zainteresowany tym obiektywem, sprawdź link w opisie, tam znajdziesz porównanie cen dla tego obiektywu. Skoro budowę tego obiektywu mamy już za sobą, to teraz jak to wygląda, jeśli chodzi o zalety i wady? Moim zdaniem Jako zalety na pewno zoom 250 mm to jest fajna ogniskowa do robienia naprawdę zbliżonych portretów czy zdjęć rzeczy z odległości. Stabilizacja obrazu to jest na pewno wielki plus do obiektywu z takim dużym zoomem. Poprzednio używałem Sigmy 18-200, obiektyw oczywiście bez stabilizacji w tamtej wersji, no i muszę powiedzieć, że przesiadka na coś takiego to jest naprawdę niebo a ziemia. Stabilizacja w takim obiektywie jak dla mnie od teraz to jest rzecz konieczna, po prostu ułatwia pracę tak bardzo, że nie muszę się martwić o to, żeby zrobić 1, 3, 10, 15 zdjęć, tylko zrobię sobie 3 tym ze stabilizacją i wszystkie są ostre. Autofocus, jeśli chodzi o filmowanie w tym obiektywie, to też jest fajna sprawa. Naprawdę cichutko pracuje, bardzo ostro, bardzo szybko. Jak dla mnie ten obiektyw do takich dużych zbliżeń w filmie jak najbardziej się nadaje. No i oczywiście nie można pominąć wagi. Ten obiektyw jest naprawdę leciutki. Jak na taki zoom, jak na takie możliwości ze stabilizacją i cichym silnikiem, no to takie kombo przy takiej wadze jak dla mnie to jest świetny wybór. Ale jeśli są plusy, to są też minusy. Może to trochę dziwne, ale budowa też jest minusem. To zależy oczywiście od preferencji, od tego, do czego kto używa tego obiektywu. Jak dla mnie budowa jest zdecydowanie na plus, ale możemy się do tego przyczepić, że ten obiektyw jest naprawdę zabawkowy, <laughs> powiedzmy, bo jest cały z plastiku, nawet montaż mamy plastikowy, więc no nie jest to obiektyw, który przetrwa z nami nie wiadomo co, aczkolwiek możemy mieć faktycznie szczęście i ten obiektyw na przykład nam spadnie i absolutnie nic mu się nie stanie. Jeszcze jedna dosyć poważna wada, jeśli chodzi o obiektywy z zoomem, to zmienna przysłona przy różnych ogniskowych. Zaczynamy od f4, kończymy na f5.6, wiadomo, mogło być 6.3 albo jeszcze dalej. Szkoda, że nie zostaje przy stałym 4, to wiadomo daje nam dużo lepsze efekty, jeszcze bardziej rozmyte tło przy na przykład 250 mm. Fajnie by było, ale to 5.6 wcale nie jest takie złe. Tło dalej mamy rozmyte, także jeśli martwicie się o zdjęcia z rozmytym tłem przy 250 mm, to nie ma o co naprawdę, jeśli mamy spory dystans pomiędzy obiektem a tłem, tło będzie fantastycznie rozmyte. No dobra, wady, zalety, ale jak jest naprawdę? Jeśli chodzi o rzeczywistość, ja tego obiektywu używam już z 3-4 tygodnie i muszę powiedzieć, że naprawdę jestem mega zadowolony z efektów, które pozwala wyciągnąć z siebie tak tanie szkło. Naprawdę 1100 zł za obiektyw z takim zoomem to jest niewiele. Bardzo podoba mi się stabilizacja w tym obiektywie, bardzo ona ułatwia robienie zdjęć, nieważne czy jest ciemno czy jasno, stabilizację warto mieć, ułatwia to po prostu utrzymanie jednego kadru płynnie, bez żadnych mikroshake'ów czy dużych ogniskowych. Dla mnie pełna wygoda, rewelacja. Jako hobbystyczny teleobiektyw na początek jak najbardziej to jest świetny wybór do filmów, do zdjęć, jak najbardziej szczerze mogę go polecić, ja się na nim absolutnie nie zawiodłem i bardzo podoba mi się współpracowanie z tym szkłem. Wiadomo, jako że mam Canona EOS RP, chciałbym dokupić kiedyś 70-200 w 2.8 albo w 4 ze stabilizacją, ale na razie nie mam absolutnie takiej potrzeby i taki obiektyw jak ten świetnie daje radę, zapewnia mi wszystko, czego potrzebuję. Na razie nie czuję potrzeby, żeby kupować szkło, które jest dużo, dużo droższe niż ten obiektyw. Więc jeśli szukasz teleobiektywu z zoomem, z fajnym zoomem, ze stabilizacją na początek, do zdjęć rodzinnych czy czegoś w tym stylu, jak najbardziej mogę polecić ten obiektyw. Wymiata w tym przedziale cenowym.
No i jak najbardziej warto po prostu się zaopatrzyć w taki zoom, nieważne co fotografujemy, jeśli mamy taki obiektyw z dużym zoomem, zawsze znajdziemy dla niego użytek, będziemy na pewno szczęśliwi ze zdjęć, które on robi, jeśli nauczymy się korzystać z jego zalet, a wady minimalizować. Jeśli jesteś zainteresowany kupnem tego obiektywu, sprawdź link w opisie, tam znajdziesz porównywarkę cen, znajdziesz ofertę, która najbardziej Cię interesuje. No dobra, z mojej strony to wszystko. Ten obiektyw na pewno zostaje ze mną na długo, o ile w ogóle będę go wymieniał, czy nie zostanie na stałe z moją lustrzanką. Jeśli szukasz jeszcze podobnych filmów, jeśli właśnie chodzi o tworzenie treści w internecie, nagrania audio i tego typu rzeczy, home recording, sprawdź te dwa filmy, może jest w nich coś, co zainteresuje Cię, przykuje Twoją uwagę. Jeśli tak, polecam obejrzeć, życzę dobrego seansu. Z mojej strony to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym. Na razie. Pał!